Głównym składnikiem klasycznych frytek są oczywiście przede wszystkim ziemniaki, jednak nie każdy wybiera tę formę podawania, taką formę podawania tego przysmaku. Na przykład Ewa Wachowicz robi je inaczej i w tych frytkach Ewy Wachowicz nie znajdzie się ani grama kartofli. I jaki tak naprawdę zamiennik stosuje? To jest takie sezonowe warzywo, które jest często używane w kuchni. Yy, oczywiście frytki klasyczne są pokrojone w długie paski, usmażone na głębokim oleju i idealnie pasują jako część obiadu, dodatek do mięsa, także czasami są maczane jedynie w sosie. Yy, natomiast tutaj, jak poda-, powiedziałem wcześniej, Ewa Wachowicz robi je z letniego warzywa, takiego jakim jest cukinia. I ten zamiennik również smakuje pysznie i doskonale komponuje się z codziennym obiadem, jak i z sosem. Co będziemy potrzebowali do tych frytek? Ano, cukinię, jajko, sól, pieprz, bułkę tartą, parmezan i mąkę pszenną. Więc jak po prostu startujemy? Ano, cukinię myjemy, myjemy, odcinamy końcówki, a następnie kroimy wzdłuż na takie cztery ćwiartki, z których wycinamy słupki, które przypominają nam klasyczne frytki. Do głębokiego talerza wbijamy jajko, roztrzepujemy je, doprawiamy solą, pieprzem. Bułkę tartą oczywiście na oddzielnym talerzu umieszczamy i dodajemy do bułki tartej parmezan. Pokrojoną cukinię obtaczamy w mące pszennej, jajku, bułce połączonej z serem. No i tak przygotowane warzywa układamy na blaszę, którą wyłożona jest papierem do pieczenia. Piekarnik nagrzewamy do dwustu dwudziestu stopni i frytki pieczemy, aż nabiorą taki mm, złoty, fajny kolor. Te frytki możemy również podawać z takim fantastycznym sosem bazyliowym. Żeby zrobić ten sos bazyliowy, potrzebowalibyśmy bazylię, łyżeczkę cytryny, soku z cytryny, ząbek czosnku, sól, trzy łyżeczki oliwy i trzy łyżeczki majonezu. Liście bazylii drobno siekamy, następnie umieszczamy w moździerzu. Czosnek przecieramy przez praskę, dodajemy zioła, dolewamy soku z cytryny i wszystko razem mieszamy. Doprawiamy solą, rozcieramy na gładką masę, wlewamy oliwę i dodajemy majonez. I w ten sposób możemy zrobić fantastyczny sos bazyliowy, który będzie nam według przepisu Ewy Wachowicz smakował e, wspaniale z frytkami z cukinii. Serdecznie polecam, a w komentarzach podzielcie się, e, jak Wam to po prostu wyszło. Pozdrawiam serdecznie.